Jeśli doceniasz moją pracę i lubisz materiały na CamboLife, to możesz mnie wspomóc, zostawiając łapkę do góry, subskrypcję oraz komentarz pod każdym filmem.
CamboLife nakupenda Kambodża. Dzisiaj zaczynamy z rana w pomieszczeniu naszym fermentacyjnym. Zaraz wam powiem dlaczego, ale fajnie tutaj widzę, też wczoraj pani przyszykowała nakrętki. Tutaj wam pokażę jeszcze część oleju z wczoraj, bo oczywiście tego oleju wyszło dużo więcej. Ale co, tu jest jeszcze resztka, ale co najważniejsze, mamy właśnie, muszę już wyłączyć plyn, czyli prąd, dlatego że już, o, wczorajsza fermentacja, no powiem wam, że myślę, że jest grubo ponad dychę. Mm, bardzo ładnie też tutaj wczoraj sobie pewne rzeczy odznaczałem. Cały czas, można powiedzieć, ten proces udoskonalam, ale muszę wam powiedzieć, że poucinałem pewne rzeczy i ten olej jest naprawdę no, coraz lepszy, coraz bardziej aromatyczny, coraz bardziej zapach kokosowy neutralny i tej fermentacji już nie czuć. No ale tak właśnie z wczoraj ta fermentacja wyszła, jestem mega zadowolony. No już tutaj pani się zabiera za przygotowywanie tutaj pierwszego filtra. Wczoraj troszkę chyba dała za, za dużo towaru, bo no trwało to cały dzień, jeszcze, jeszcze chyba w, nie wiem, przed dziesiątą dolewałem. Troszkę pani to inaczej poskładała niż zawsze składałem, ale, ale myślę, że ważny, najważniejszy jest efekt. No a tu jeszcze raz ujęcie. A tu jest mój ochroniarz, się ostatnio okazało. Nie ochroniarka, bo jaja mają na jej kocice, ale to już ostatnio wspominałem. Tak, tak. Kambo chroni smarteco. I nie tylko. <clears throat> Ale nie wiem, co z tymi kotami jest, ale one mają tak, że jak się na zmianę jeden przyklei do nogi, to tak łazi za mną, aż się znudzi, a potem się zmiana i, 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 i przychodzi drugi. To jest akurat Kambo. Tak, Kambo. A Koko... A Koko jest w Maroko. Tak by chyba wychodziło. Seba na robocie. Także my sobie tutaj, tutaj dyskutujemy. O!
Przyszedł i drugi gwiazdor. Mm, mało baterii. Sebastian obiera, a pani tutaj szykuje się do filtracji. Druga pani y, poszła chyba do toalety, ale ona to często robi. Także stół, stół, stoły nawet już... Y... Bong?
អានេះញី អឺ ញីនេះឈ្មោល
And bong? Bong. So this is bong?
អឺ អឺ
And this bong? Okej. Dwa bongi mamy, czyli dwóch mężczyzn. Kokosy jestem mega zadowolony, zresztą olej widzieliście, żeby mi bateria zaraz nie padła, to kończę, podłączam się pod prąd i sam zasiadam i tutaj będziemy z Sebastianem na zmianę pewnie otwierać kokosy. A co do temperatury, to idą upały, chociaż było już i tak gorąco, powyżej czterdziestu stopni przez następne około dziesięć dni. Także będzie grubo. Szybki raport z rejonu. Koty cały dzień pracowały, chroniły smarteco. To teraz śpią, tak? Dzisiaj tutaj jak <laughs> wystawała, wystawał Koko przez okno, to go tak z tyłu zaszedłem, przestraszyłem, aż wypadł z tego okna. No a na dworzu widzicie, no jest yy, susza niesamowita.
No i tutaj chyba najbardziej będzie widoczny ten kontrast, czyli e, widzieliście porę suchą, a tak wygląda e, ten sam widok z tego samego okna e, w porze mokrej. No myślę, że kontrast, różnica jest e, ogromna.
Teraz yy, było gorąco, a idzie ocieplenie, globalne ocieplenie. W każdym razie ma być powyżej, kilka dni powyżej czterdziestu stopni. My tutaj na kulerze oczywiście działamy. Panie, jak widzicie, tutaj elegancko obierają nam kokosy ze skórki. Sebastian obiera kokosy ze skorupy, a ja obieram obecnie kokosy o właśnie z tych łupin. Namiot nam, jak wiecie, się rozkraczył. Na razie pracuję nad... No, chcę jeszcze, żeby to podeschło. W każdym razie też czasu nie mamy. W każdym razie ja obieram z tych łupin tutaj. Część sobie taką tych samych włókien zostawiam i w jedno miejsce. Tak naprawdę mamy skorupy, łupiny i, i, i takie włókna na placu. A dzisiaj dodatkowo jeszcze taki eksperyment robię, bo tutaj Khmer z telefonem siedział i znalazłem mu pracę i obserwuję go właśnie pod względem, bo widzę już początki uzależnienia u niego od telefonu. Jest tutaj też gorąco, ale widzę, że bardzo ciężko mu jest się skupić. Ja powiedziałem pani, że ja mu normalnie kasę zapłacę i zaraz wam pokażę, jaką pracę mu wymyśliłem. A tu jeszcze podchodzę, bo
Mi papaja tam coś zaczyna. W ogóle, aha, zaraz wam pokażę, co się stało jeszcze, bo się wydarzyło wczoraj w nocy i walczyłem z krową. W każdym razie jego praca jest taka, że ma kamyczki oddzielić od keramzytu. Keramzyt, chyba dobrze powiedziałem. A wczoraj co się wydarzyło, to ładnie zobaczyliście, puszczają tutaj bananowce. Papaje też eleganckie, żyworódka, wszystko rośnie. A wczoraj co się wydarzyło? Wczoraj się wydarzyła taka tragedia, że niestety, ale o, krowa się zerwała, bo teraz tam chłopaki też budują nowy dom dla krowy, dla krów. No i krowa tu przyszła, jak widzicie, zeżarła mi pasiona jednego, zeżarła tego mojego, widzicie, pięknego bananowca. Znaczy na szczęście nie całego, ale, ale go taki był piękny, mega się jarałem, mega dbałem, wiecie, tutaj codziennie to podlewam. Yy, zeżarły, zeżarła krowa yy, jedną papaję, o właśnie tu. Druga papaja to został tylko kijek, nie wiem, czy coś z tego jeszcze wyjdzie. Yy, tutaj dwa pasiony też były, też są całe zeżarte. No szkoda, szkoda, bo kurczę, wiecie, w porze suchej ciężko jest te rośliny utrzymać, tak jak wiecie, pokazywałem wam. No wszystko tam jest, papaje zeżarte. No niestety, na eksperyment z chłopakiem właśnie jest taki, że dałem mu po prostu pracę, żeby, żeby sobie popracował, żeby się tutaj nie nudził, bo łaził, chodził, jak mu telefon zabrała chyba babcia to będzie, nasza pracownica, to płakał. Także, także tak to wygląda. I, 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 no i widzę, że kurczę, gorąco na pewno też mu jest, ale się widzę, nie, nie może skupić. Yy, nie ma obrazków, nie ma telefonu, także Suzdej! A tutaj chłopaki, o, budują nową stodołę. Także nowy dom dla krów. Wygląda to naprawdę zacnie, bardzo wysokie. Dopiero chłopaki to, jak widzicie, konstruują. Konstrukcja zacna. Lepsza niż moja na pewno. Nie, no to jest po, po, porządne drewno. Yy, w każdym razie no lepiej, żeby już ten dom dla tych krów był, ponieważ gdyż jak mają się zrywać i niszczyć mój ogród, Nad którym ciężko pracowałem, pracuję, a nie jest to łatwo utrzymać w tej temperaturze. To wiesz, te, wiecie, tam też no, tylko są takie miejsca, gdzie te rośliny mogą rosnąć, reszta to jest kamień z gliną. No tutaj też, żebyście mieli świadomość, pora sucha, pora mokra, jak wygląda, jak wygląda tutaj okolica. Zielono, a wcześniej pustynia. A tutaj wam jeszcze pokażę, bo po drodze znalazłem e, nerkowiec. O, tak prawilnie powinien wisieć. Orzech w skorupie, jabłko nerkowca. No i co ciekawe, tą skorupę jak się zdejmuje, to e, pod tą skorupą, no, w środku jest orzech, ale jeszcze jest taki kwas, który może nawet linie papilarne ponoć e, uszkodzić. Tak jest silny. Wcześniej w Kambodży, z Kambodży wywozili, przerabiali to w Wietnamie i takie wracały do Kambodży kilka lub nawet kilkanaście razy droższe. Kambodża teraz też się tym zajęła, ale również zajął się też tym, można powiedzieć, Michał. Chociaż Michał e, tak naprawdę e, gdzieś tam, można powiedzieć, półprodukt kupuje i e, robi po swojemu. Także tak to wygląda. Kamera nosi. Hmm? <laughs> Dałem mu jabłko. No. <laughs> Także tak to wygląda. Eee, myślę sobie tak ogólnie, patrząc, wiecie, na tych młodych ludzi, że no nie wiem, w fabrykach nie jestem i tak dalej, tak chyba telefonów, no znaczy na pewno nie mogą mieć, w każdym razie, że yy, tak jak wszędzie na świecie, wydaje mi się, że będzie problem yy, z młodymi ludźmi, żeby mogli się na czymś skupić. Yy, no telefon, myślę, że wkroczył w życie każdego z nas i e, no każdy musi sobie sam policzyć. Na telefonie są, są aplikacje, które to liczą, ile godzin spędza na tym telefonie. Być może część z Was nie spędza, ale jeśli oglądacie mój kanał, to pewnie oglądacie też inne kanały mm, i sami wiecie, e, ile czasu spędzacie. No dla mnie to już jest takie, można powiedzieć, jakaś wersja wirtualnej, wirtualnego świata, wirtualnej rzeczywistości, bo nie żyjemy swoim życiem, tylko życiem właśnie ludzi, celebrytów, influencerów. I taki sobie pomyślałem, nagram materiał na temat właśnie youtuberów, influencerów z Kambodży, bo to jest dosyć ciekawe, że mimo wszystko duże rzesze ludzi tego oglądają, a mają do wyboru naprawdę masę różnych kanałów. Może coś takiego nagram, takie moje przemyślenia. Wracam teraz do roboty.
Update domku tutaj. Tam też jeszcze jest budowany jeden pokój w domu rodziców. Może potem pójdę wam pokażę. A tutaj o, chłopaki kończą dom dla krów. Całkiem nieźle im to wyszło. No ogólnie to sucho, susza, jesień. Także przyjechałem tutaj nad wodę, byliśmy z Ciamranem, czyli cały czas zamiar złapać ryby w siat-, w siatę. Ale za to zanim tylko do wody weszliśmy, taki wąż zaczął uciekać. Ale Michał, tu jest, to jest wąż yy, jadowity?
វាលេង ពួកមិញ
Nie, to jest ten, szczurołap.
A, ten snake, yy,
Rat snake.
គាត់ឃើញ ក្បាលដឹងតែអាហ្នឹងបាទ ឃើញវាហែលក្នុងទឹកឯងឃើញក្បាល
rat snake. No ale duży.
Będzie kolacja, już nie trzeba ryb łowić.
Taka... Nie, ryby też będziemy łapać. Czas na reklamę. Nagrywasz?
Mhm.
Ją złapaliśmy dwa metry węża, a są wideo jest, zdjęcia mam z wężem. Ale Ciamra co zrobił? Ciamra go złapał za ogon, bo już w krzaki uciekał, nie? I zaczął taki miotać, z dziesięć minut nim miotał. Ale jest muł taki grząsko. Ale my się nie... O Jezu, coś mnie zaatakowało. Oh my god. Oh my god.
Dobra, nie here. Kraby też są.
Kraby?
Mhm. Tutaj gdzieś jest. O, jest. I parę małych jest, parę dużych.
Na dzisiaj to już było wszystko. Jeśli podobają się Wam materiały CamboLife, to zostawcie suba, dajcie łapkę do góry oraz mile widziany będzie komentarz. Do zobaczenia!